Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Zauważyłem na moim Discordzie taką propozycję tego zespołu. Jednokrotny mistrz. Drużyna, która ma aktualnie problemy. I postanowiłem tak, że zagramy po raz pierwszy w fifie antyfutbol. Cofniemy się pod swoje pole karne. Będziemy grać długą lagą do napastników. Spróbujemy czegoś, czego jeszcze nie stosowałem w fifie. Praktycznie nigdy. Nie zagramy z kontry. My będziemy grać na aferę. Zobaczymy. Być może to wyjdzie. Oczywiście jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, ale także mam nadzieję, że udostępnisz ten film gdzieś, gdzie polecisz znajomym, gdzie zbudujemy jeszcze większą załogę niż w tym momencie. Na początku przychodzi do nas zawodnik z Fiorentini. Pulgar. Potrzebowałem defensywnych pomocników z tego powodu, że u nas był trochę duży brak akurat na tej pozycji, a chcieliśmy grać antyfutbol. Chcieliśmy grać na piątkę w defensywie, dwóch defensywnych pomocników, dwóch ofensywnych pomocników albo napastników, to zależy jaki zespół będzie pod nas grał, oraz jednego napastnika, który miał grać na szpicy, miał być silny, wysoki i gdzieś tam walczył te główki. I Pavoletti naprawdę dobrze się spisywał z tej roli i trochę odrodziłem tego piłkarza. Szóste miejsce, antyfutbol działa perfekcyjnie. Mourinho byłby dumny, no jak zobaczył to Catenaccio. Pamiętajcie, że partnerem odcinka jest Betfan, zakłady bukmacherskie. Jak macie ochotę, możecie zarejestrować się oczywiście z moim linkiem, który jest w opisie. I także pamiętajcie, żeby napisać kod ahito, będę wam wdzięczny przy rejestracji. Oczywiście życzę wam dużo szczęścia, a teraz zapraszam do odcinka. Ten zaparkuj autobus, no tu musiał być dumny i jesteśmy wyżej od niego. Mourinho zaleci z oka, że wreszcie jest jego godny następca. O, jaki my antyfutbol graliśmy. Jak to źle się oglądało, ale jakie to było skuteczne. Jak kibice się denerwowali, jak grali przeciwko nam i ich drużyna cały czas atakowała i ten mur... Mur, który zasłaniał wszystko. Niestety pod koniec sezonu spadliśmy na ósme miejsce. Ale szczerze mówiąc to nie jest źle. Jak na pierwszy sezon tej drużyny. Jak nauczenie ich tego wszystkiego, ale my nie mieliśmy nawet do dyspozycji takich zawodników, żeby zagrać inaczej. My musieliśmy grać na afery, my musieliśmy to wszystko zablokować. I wydaje mi się, że w tym momencie naprawdę dobrze to wygląda. Oczywiście Pulgar przeszedł za y, trzy miliony osiemset, ale Roga jeszcze skorzystaliśmy z jego usług, żeby gdzieś tam odszedł do tej drużyny. João Pedro, osiemnaście bramek, jedenaście asyst. Balde, dziewięć bramek, jedenaście asyst. Zobaczcie, jaka to była w ogóle współpraca. Ten atak naprawdę dużo dawał od siebie. Pavoletti, który miał dziewięć bramek, dwie asysty, patrząc na overall tego zawodnika, genialne. siedemdziesiąt dwa, a tak dobrze zagrał. Zobaczcie, że João Pedro był bardzo takim nietypowym napastnikiem. On często był tym fałszywym napastnikiem, który schodził po te piłki, bo Pavoletti, często była laga do Pavolettiego, tak? Gra na aferę. On musiał zgrać do pierwszego zawodnika. Balde postanowiłem, że będzie tym zawodnikiem wychodzącym, często na prostopadłe piłki. I João Pedro idealnie odnalazł się w tej roli. Di Marco do nas przychodzi. Uważam, że to jest bardzo dobry wahadłowy, jak na Ligę Włoską. Wydaje mi się, że z niego jest potencjał na zawodnika nawet wyższej klasy niż aktualnie jest. Neri do nas przychodzi, wyciągnięty z Milanu. Jak ja się cieszyłem, że będę miał tego chłopaka. dziewiętnaście lat, a taki ogromny potencjał. To wszystko mogło tak świetnie wypalić. I wydawało mi się, że ten autobus naprawdę zacznie działać jeszcze bardziej, zwłaszcza że tracimy trzy punkty do drugiego miejsca. Tracimy minimalnie do pierwszego miejsca, bo tylko dziesięć punktów, Roma za nami, Atalanta przed nami, więc rywale bardzo mocni, z lepszymi piłkarzami, ale wydawało mi się, że to wszystko idzie w takim kierunku, że awansujemy w tym roku na europejskich pucharów. Tak mi się wydaje, że to idzie właśnie w tym kierunku i zdobyliśmy wicemistrzostwo kraju, grając antyfutbol, grając na aferę. I byłem tak dumny, szczerze mówiąc, bo zawsze grałem tą tiki-takę, wymiana pozycji, gdzieś to wysoki pressing i wreszcie postanowiłem, zmieńmy coś, spróbujmy inaczej, może wypali. I to wypaliło doskonale. Cagliari, żeby w drugim sezonie zdobyć wicemistrzostwo bez żadnych wielkich transferów, bo zauważcie, że dosyć mądrze budujemy ten zespół, tak jak Cagliari mogłoby się budować. Walukiewicz grał fantastyczny sezon. Wiecie dlaczego? Z tego powodu, że dałem, żeby ten środkowy obrońca wchodził do ataku, żeby on próbował rozgrywać. Więc to często wyglądało tak, że jak szliśmy grą na aferę, czyli lag do przodu, Walukiewicz biegł do przodu i strzelał na przykład bramki, asystował, tu miał jedną asystę, ale był ważnym komponentem tej drużyny. Zauważcie, jak to wszystko wyglądało. Mendes na tym prawym wahadle także bardzo dobrze się spisywał, gdzieś tam postanowiłem, że nie mamy tego prawego obrońcy, więc potrzebujemy kogoś, kto właśnie będzie grał na tej pozycji. Sana z drugiej ligi włoskiej, wyciągnięty, gdzieś wielki talent, osiemdziesiąt jeden overalla, dziewiętnaście lat, sześćdziesiąt dwa miliony mamy do dyspozycji w trzecim sezonie, ostatnim tej kariery. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że jeszcze lepiej niż w poprzednim. Karim Benzema, zawodnik, któremu skończył się kontrakt, zawodnik, który był wolny, potrzebowałem takiego doświadczenia, żeby tutaj przyszedł, trzydzieści pięć lat. Areola, trzydzieści lat, osiemdziesiąt trzy overalla, także bez klubu do nas przychodzi zawodnik, który na pewno podniesie nasz poziom umiejętności, żeby zwiększyć także rywalizację. Parano to jest młody zawodnik także z drugiej ligi włoskiej wyciągnięty. Wydaje mi się, że naprawdę może przysłużyć się w kolejnych sezonach. Gagliardini, dwadzieścia dziewięć lat. No jak możecie zauważyć, potrzebowałem ławki rezerwowych i to robiłem. Kupowałem tych zawodników, którzy mogą iść do pierwszego składu, jak Senna, Sana czy Benzema, ale raczej starałem się wzmacniać tylko ławkę rezerwowych. Dla przykład przychodzi do nas Cerici, który nigdy by do nas nie przyszedł, bo ma tylko siedemdziesiąt pięć overalla, trzydzieści jeden lat, ale potrzebowaliśmy go na ten jeden sezon. Bremer do nas przychodzi, Brazylijczyk, osiemdziesiąt overalla, trzydzieści cztery miliony, duży transfer, duży transfer, duże nazwisko, zawodnik jeszcze z potencjałem, zawodnik, który może ustabilizować nam jeszcze bardziej zaparkuj autobus w defensywie i wydaje mi się, że to może być ten klucz, żeby podnieść poziom tej drużyny. Zobaczymy, bo będziemy grać na dwóch frontach, Liga Mistrzów oraz Liga oraz Puchar, więc to jest bardzo ważne. Aktualnie zajmujemy czwarte miejsce, nieźle, jest naprawdę solidnie. trzydzieści dwa punkty, minimalna strata do Interu, więc jest szansa, że gdzieś tam wyjdziemy. Trafiliśmy do grupy z Bayernem Monachium, z Lyonem i Spartak Moskwa. Jak zobaczyłem to, to takie kurde, trzecie miejsce może być ciężko. Może być ciężko, bo to są drużyny nieprzewidywalne. Ale jednak zwyciężyliśmy, awansowaliśmy z pierwszego miejsca, więc troszkę łatwiej będzie w losowaniu, ale wiecie jak to jest w FIFA, że dosyć randomowo to się wszystko układa, więc może tak się okazać, że trafimy na przykład na F C Barcelonę czy Real Madryt i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Zakończyliśmy sezon na piątym miejscu, sześćdziesiąt cztery punkty, więc jest naprawdę okej. Nie jest fenomenalnie, ale także nie źle. sześćdziesiąt cztery punkty, trzy punkty straty do Milanu. Jest przyzwoicie, patrząc na to, na ilu frontach graliśmy, że to pierwszy raz, tak trochę jak w Leeds w poprzednim odcinku. Zapraszam oczywiście do poprzedniego odcinka, jak ktoś jeszcze nie zobaczył i oczywiście zapraszam jutro o szesnastej, oczywiście, tak jak mówiłem, materiał od poniedziałku do piątku o godzinie szesnastej. Cagliari przegrał z Barceloną w ćwierćfinale, niestety, w Lidze Mistrzów. Szkoda, bo wydawało mi się, że jest realny półfinał, bo naprawdę dobrze to wyglądało, ten antyfutbol działał, te lagi do przodu też działały. Benzema się, który świetnie się odnalazł, bo wymieniali się z João Pedro, bo bardziej kreatywni zawodnicy do nas przyszli, bardziej zawodnicy, którzy potrafili to robić. Ale zauważcie, że nawet zawodnicy, którzy gdzieś tam mieli być tylko rezerwowymi, także byli ważnym ogniwem tej drużyny. Wydaje mi się, że ten odcinek możemy uznać za udany, bo choć nie zdobyliśmy mistrzostwa, nie żadnego pucharu, to stworzyliśmy drużynę atrakcyjną, drużynę ciekawą, z fajnym pomysłem na grę po raz pierwszy. No i wydaje mi się, że możecie być zadowoleni z tego odcinka. Oczywiście możecie napisać w tym komentarzu. Ja się z wami żegnam. Papa, do zobaczenia kolejnym razem.